Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nowy gadżecik, bardzo przydatny, akurat to jest dla mojej drugiej połowy. Smart opaska Mi Band 2 od Xiaomi. No cóż, czemu ona? Poza wszystkimi funkcjami Fit spełnia jedną rzecz, której zależy mojej drugiej połowie, a mianowicie inteligentne budzenie, czyli za pomocą aplikacji, którą sobie doinstalowujemy. Opaska jest w stanie mierzyć wasz sen i na podstawie jego jakby jakości, czyli tam przechodzenia faz REM i tym podobnych, jak to tam działa, budzić was w najbardziej optymalnym momencie, żebyście byli wypoczęci i wstali w miarę sensownie. Co możemy o samej opasce się dowiedzieć? No, z racji tego, że wiadomo, chińszczyzna, więc dużo chińskich znaczków, ale najważniejsze cechy. IP67, jeżeli chodzi o odporność, było i wodoodporność. No nie 68, ale 67, ale myślę, że spokojnie można zanurzyć, umyć ręce z tą opaską. Bateria 70 mAh, jak najbardziej ok. Bluetooth 4.2 wspiera możliwość konfiguracji z iPhone'em, z Androidami, więc jak najbardziej na tak. No cóż, zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Przychodzi to w miarę ładnym, fajnym, zafoliowanym opakowaniu. Co mamy w środku? Zaraz się dowiemy, bo już jeszcze nie otwierałem. Wytnijmy sobie ładnie tą folijkę, aby to jakoś wyglądało. Dobra, już po folii, skalpel już nam się nie przyda. Opakowanie fajne, zgrabne, malutkie. Co dostajemy w środku? A, tylko tak, teraz trzeba to wyjąć z tego. Widzę, że może być to troszkę utrudnione, ale już sobie pomogłem. O, właśnie nam przez moje ruszanie wypadła. Ale cóż dostajemy? No, opakowanie, jak to opakowanie. W środku pastylka, czyli sama główna część tego Mi Banda. Silikonowa opaska do założenia tego na ręce. Instrukcja w formie papierkowej. Co ciekawe, jest po angielsku, myślałem, że nie będzie. No i cóż, sama pastyleczka wygląda no ciekawie. Bardzo małe maleństwo. O, jakiś numer seryjny, pod spodem wiadomo czujnik tętna. Ładowanie odbywa się w ciekawy sposób, po prostu używamy, filmujemy pastylkę z silikonowego jakby odpowiednika, w którym się mieści, opaski. Umieszczamy ją. No dobra, spróbuję to skonfigurować, bo sam jestem ciekaw, jak to wszystko działa.
Dobra, no to wiadomo, podstawa to chyba trzeba ją po prostu zainstalować w tym samym, w tej silikonowym strapie, czy też opasce. Jak on w ogóle jest wykonany? No, wygląda to całkiem fajnie. Jakiś nie ma większych zadziorków i tym podobnych rzeczy, żeby to jakoś nie wyglądało gorzej. Wszystko wygląda fajnie. Jak to instalujemy? Po prostu na wcisk jest założony. Dobra, co my potrzebujemy? Na pewno potrzebujemy ją jakoś uruchomić. No, o tym to za chwilę się dowiem. Ale dobra, najpierw przyda nam się aplikacja. Ja akurat użyjemy do tego iPhone'a, żeby go skonfigurować. Dobra, co to jest za aplikacja tu nam potrzebna? Czy ja już ją zainstalowałem? Znając życie, pewnie nie. Potrzebujemy aplikacji Mi Fit. No to wyszukujemy ją. Fit. Dobra. No to mamy. Pobierz, instalujemy. Super. No i dobra. Tu co nam mądrego mówi instrukcja? Zasadniczo nic. Jedyne co musimy zrobić, to zainstalować tę aplikację. Pewno musimy włączyć sobie Bluetootha, no bo urządzenie oczywiście działa po Bluetoothie. No to też to zrobiliśmy. Szukamy tej apki, gdzie ona nam się zainstalowała. Zaraz, czy jeszcze się dociąga? Zaraz zobaczymy. O, jeszcze się instaluje. No to chwileczkę musimy poczekać. No i co ciekawe, akurat Mi Band rozładowany jest, więc trzeba go będzie za chwilę podłączyć do ładowarki. Ale zobaczmy, jak się go paruje. Uruchamiamy opaskę. Opaska musi być włączona, włączony Bluetooth. No i wyszukuję. Zobaczymy, czy nam ją znajdzie od razu. O, co do samego wyświetlacza, no całkiem fajnie to wygląda. O, opaska wibruje, świetnie. Sparowaliśmy urządzonko. O, synchronizacja następuje od razu.
O, świetnie. I możemy sobie już tutaj pokonfigurować aplikację. Czytać dane. Pozwalamy na sczytywanie danych z iPhone'owskiego aplikacji. No i tutaj zobaczmy, jak to w ogóle działa na ręce. Jak to nam się trzyma. Sam jestem ciekaw co do jakości tutaj pulsoksymetru i krokomierza, czy to wszystko jest zbierane rozsądnie, czy też będzie to jakiś problem. Na pewno porównam go do mojego zegarka. Jestem ciekaw, jak tutaj Xiaomi się postarało lub też nie. Co fajnie, od razu nam sczytało aktualną godzinę. No i dobra, zerknijmy, jak to wszystko. No wiadomo, naładuj, opaski, brak danych o śnie. Tutaj, o, zobaczmy z ciekawości zmierzenie pulsu. Jak to będzie nam działało. Czy opaska go ogarnie szybko, czy też nie. No okej, 74 uderzenia na minutę. No zobaczmy z ciekawości na szybko, jak to będzie wyglądało w porównaniu do Geara. Taki mały test w pierwszych wrażeniach. No ale cóż, zawsze możemy zerknąć i porównać. No to teraz Gear bada. W iPhone'ie mieliśmy 74, czyli w przypadku Mi Fita 74, przy Gearze zaraz się dowiemy, jaka będzie wartość. To mnie bardzo ciekawi. No 77. A zobaczmy teraz jeszcze raz pomiar tutaj. Myślę, że będzie zbliżony. Wiadomo, że zawsze może być jakaś różnica. Aktualnie nagrywam, rozmawiam, więc zobaczymy, jaki będzie pomiar. No, 77, 79, no, czyli granica błędu jest ok. Co nam daje jeszcze sam Mi Fit? Z ciekawości zobaczmy. No, oczywiście naładuj opaskę, bo jest rozładowana. Mamy możliwość tutaj konfiguracji różnych kwestii swojego profilu. No, trzeba to wszystko pokonfigurować i popatrzeć. Co do samego wyświetlacza, no powiem Wam, że jest fajny. Mega, mega czytelny, to jest na plus. Poza tym, no, gumka ok. Zobaczymy, jak to będzie się sprawować dalej. Na pewno za jakiś czas dam Wam znać jakąś dłuższą recenzję na temat tej właśnie opaski, jak to w ogóle z nią jest. Na dzisiaj chyba myślę tyle. Zobaczymy, jak to się sprawuje. No i tyle. Dam Wam na pewno znać coś więcej o niej. Trzymajcie się. Hej!